Ceuta, czyli hiszpański kawałek Afryki. Ceuta to hiszpańskie terytorium w Afryce, do którego rości pretensje Maroko, tak jak Hiszpanie mają pretensje do Brytyjczyków o Gibraltar. Ceuta i Gibraltar to dwa niewielkie terytoria położone naprzeciw siebie i strzegące strategicznego miejsca, jakim jest Cieśnina Gibraltarska. Jest wyjątkowym miejscem, gdyż stanowi produkt jakby dwóch kontynentów. Elementy Europy i Afryki zbiegają się w tym mieście, by stworzyć wyjątkową i niepowtarzalną atmosferę. W Ceucie spotykają się nie tylko dwa kontynenty i dwa morza, ale też cztery różne kultury: chrześcijańska, muzułmańska, hebrajska i hindu. Świadectwa tych kultur widać na każdym kroku, począwszy od architektury. W Ceucie można bowiem zwiedzić zarówno kościoły, synagogi, jak i meczety. Unikatowym kościołem jest Sanktuarium Najświętszej Marii Panny Afrykańskiej. Najświętsza Maria Panna Afrykańska, czyli Nuestra Señora de África, jest patronką Ceuty od XV wieku, kiedy to infant Enrique podarował miastu obraz z jej podobizną. To Czarna Madonna. Msza w Ceucie, w tym kościele, troszeczkę jest inna niż u nas. Udając się na północ od ścisłego centrum miasta, oczom podróżnych ukazują się mury twierdzy portugalskiej z 1530 roku. Portugalia straciła panowanie nad Ceutą w 1580 roku, kiedy miasto zostało zdobyte przez Hiszpanię. Portugalia nie zrezygnowała z tej doskonale ulokowanej miejscowości i podczas wojny w 1640 roku ponownie przywróciła Ceutę jako część swojego terytorium. Z kolei Hiszpania nie zamierzała się poddać. Wojna zakończyła się w 1668 roku, a spór Hiszpanów i Portugalczyków o Ceutę rozwiązany został traktatem lizbońskim i już od 1 stycznia 1668 roku miasto zostało oficjalnie oddane królowi Hiszpanii, Karolowi III.
Rok 1956 przyniósł uznanie przez Hiszpanię niepodległości Maroka, a Ceuta oficjalnie i na stałe stała się częścią terytorium Hiszpanii. Jeśli chodzi o historię miasta, Ceuta zawsze była punktem spotkania pomiędzy różnymi kulturami, a to z powodu bardzo strategicznego położenia, które pozwalało kontrolować handel na Morzu Śródziemnym. I tak przez Ceutę przewijały się kolejno społeczność punicka, następnie Rzymianie, Bizantyjczycy, Wizygoci, a na koniec Arabowie. Niezwykle przychylny klimat Ceuty sprawia, że jest ona wymarzonym miejscem dla turystów. W roku jest 300 słonecznych dni, klimat zaś jest śródziemnomorski, ze średnią temperaturą 20 stopni. Główna roślinność to palmy i kaktusy. Dziś hiszpańska Ceuta w Afryce kojarzy się nam głównie z doniesieniami medialnymi o nielegalnych imigrantach, co rusz próbujących sforsować wysoki płot oddzielający Afrykę od Hiszpanii. Dzięki swojemu strategicznemu położeniu port Ceuty odgrywa bardzo ważną rolę w komunikacji między Morzem Śródziemnym a Oceanem Atlantyckim. Jest tu pięknie położona marina dla jachtów, łódek. Z racji dużego ruchu wolno tam stać tylko jedną dobę, po to, żeby jak najwięcej osób mogło zobaczyć ten kawałek Europy na kontynencie afrykańskim. Opuszczamy już to piękne, malownicze miasto. Pogoda jest piękna, w zatoce jeszcze trochę ćwiczeń manewrowych i wychodzimy już w cieśninę Gibraltarską. Wydawałoby się, że słoneczko świeci znakomicie, rejs krótki, naszym celem kolejnym jest Tanger. Niestety nam się tylko tak wydawało. Zaraz po wyjściu z główek mariny czujemy pod łódką ostrą falę. Chwilę później pierwsza fala zalewa sternika, <laughs> czyli mnie. Byłam dokumentnie mokra. Raz, drugi, trzeci. Było pięknie, słonecznie, ale tak wysoka fala. Szliśmy pod wiatr. Całkowicie mokra, kapiąca od wody. Nie opłacało się zdejmować sztormiaka. Niewiele on pomógł. Byłam dokumentnie przemoczona, ale było ciepło. Woda też była ciepła. Poza tym, że słona i trochę w oczy szczypała. Jednak jest to przygoda, jest to wielkie przeżycie, jest to wielka frajda. Rejs miał trwać krótko, o niecałe 4 godziny. Trwał 2 razy dłużej, ale późną nocą weszliśmy do Tangeru.
A Bosman tylko zapiął płaszcz, zaklął, Do czorta nie daję łajbie żadnych szans. 10 Kajwa Forta.